Cześć, z tej strony Sławka Turowicz. Witam Cię serdecznie w moim podcaście. Po ludzku dzielę się w nim własnymi refleksjami na temat tego, jak może być przyjemniej i łatwiej w życiu. Spotkajmy się w środku. Zapraszam. No cześć. Będę mówić dzisiaj o tym, jak nie wychować narcyza. Taki jest tytuł tego odcinka. Szczerze mówiąc, to ja planowałam zrobić zupełnie inny temat i po prostu rzeczywistość facebookowa w taki sposób do mnie stukała i pukała, że stwierdziłam, że no nie, jednak ten temat będzie jako pierwszy. A nie pukała absolutnie żadnymi kwestiami związanymi na pierwszy rzut oka z kwestią jako takiego narcyzmu. Było to jednak coś, na co miałam powody, by być szczególnie wyczulona. Chcę opowiedzieć o takich trzech zdarzeniach. I tak się zastanawiam, czy opowiadać o nich chronologicznie, jak to się u mnie działo, czy też właśnie w odwrotnej kolejności. I chyba opowiem to w odwrotnej kolejności. Niedawno, bo kilka dni temu, niezwykła dusza, niezwykła osoba, która też stworzyła dżingiel do tego podcastu, wydała taki utwór Laloba, który bardzo mocno osadzony jest w tym, o czym traktuje Biegnąca z wilkami. I to wiem, że ta książka jest dla niektórych osób bardzo ważna. Ona mieści w sobie bardzo wiele symboliki jungowskiej. No i po prostu dla tej osoby to był bardzo ważny utwór. Gdy go nagrała, to miała wielką, puściła taką rolkę na Facebooku. To jest Ola Karpiuk, Pieśń Serca. I Ola opublikowała taką rolkę, w której właśnie słychać ten utwór i z takim podpisem, że tak, W angielskiej, londyńskiej kawiarni puszczają tę piosenkę. I to była taka radość, taki fan z tego powodu. I widać było, że ona się po prostu tam cieszy. Potem tam dodatkowo było napisane i co z tego, że ja w tej kawiarni pracuję. Ale mnie urzekło to bardzo i tak mnie zachwyciło, że widać ją z tą radością cieszenia się z publikacji czegoś, ale też z tego, że jest widziana w cieszeniu się z publikacji czegoś, czegoś dla siebie ważnego. I to jest coś przepięknego. Ktoś mógłby pomyśleć sobie, to nie jest skromne, ale uważam, że to nie jest fałszywie skromne. Że często my wychowujemy się, albo byłyśmy wychowane, albo nas wychowywano, albo oby nie wychowujemy do pruderii, do fałszywej skromności. Jest to uważam, dość brzemienne w skutki, bo może to być naprawdę właśnie czymś takim, co później pozbawia nas takiej rzetelnej próby docenienia tego, co w nas ważne, rozpoznania naszej wartości w tym, co robimy. Więc to jest ta pierwsza odsłona tego tematu. Druga odsłona to doktor Agnieszka Kozak opublikowała nową książkę. To jest Mądra Wdzięczność. No i podobnie jak Ola, ma wielką radość z tego powodu. Kolejny już post prezentuje na swojej stronie Facebooku, w którym właśnie cieszy się z tego, która mówi, że jest piękna, w którym mówi, że i okładka jej się podoba, że jest taka piękna i widać po prostu taki też zachwyt, taką radość z tego, że właśnie ukończyła to dzieło i że jest z niego zadowolona. Nie ma to dla mnie takiego znamiona promocji, bo to nie jest chodźcie, kupujcie, to jest chodźcie, zobaczcie, jak cieszę się, że zrobiłam coś tak fajnego, coś tak dobrego, coś tak przydatnego. I to właśnie uderzyło mnie w tą samą czułą strunę. Zachwycam się I patrzcie, jak ja zachwycam się czymś, co stworzyłam. I trzecia odsłona. <laughs> Trzecia odsłona to jest moja ukochana Kasia Dworaczyk, u której rozpoczęłam terapię w nurcie systemu wewnętrznej rodziny jakiś czas temu, a teraz po prostu ją też pogłębiam. Sama w tym nurcie chciałabym kiedyś zostać terapeutką. I Kasia Dworaczyk to jest w ogóle osoba, która jest utalentowana w wielu różnych dyscyplinach i działa też w tych dyscyplinach. A tutaj chcę opowiedzieć o tym jej kawałku, w którym jest prezeską Muzeum Historii Kobiet. I w tym roku była gala Bohateron Bohaterona, na którym Kasia uzyskała nagrodę ze swoim muzeum. Jak sama mówi, to jest 1/8 z tych nagród i widać było przez kilka dni, publikowała właśnie takie posty, w których wyrażała radość, wyrażała wdzięczność. Widać było, że też to docenienie ją po prostu cieszy i też widać było jej radość spowodowaną z tego, że ma satysfakcję na jakimś polu. I to też jest dla mnie takie bardzo ożywiające, bardzo inspirujące, że my coraz bardziej w Polsce, w której tak często słyszę, że przeważnie to naród smutasów, że się nie potrafimy docenić, że nie potrafimy się cieszyć, że to się zmienia. Bardzo mnie to cieszy i podejrzewam, że te trzy konkretne zdarzenia dlatego były dla mnie takie poruszające, to chyba jest najlepsze słowo, dlatego że ja całkiem niedawno sama miałam taką właśnie sesję terapeutyczną, w której uwalniane było to, że ktoś może patrzeć i przyjmować, a nawet zachwycać się tym, że ja sama sobą się zachwycam. Że ktoś znosi to, ten mój samozachwyt. Widzi go i jest to ciepło przyjęte. Za tą sesję bardzo dziękuję Magdzie Ninie Sławnikowskiej. I wtedy, jeszcze podczas tej sesji, to było takie, jakbym poczuła, że znam sposób na właśnie narcyzm.
I chciałabym ten wiersz teraz tutaj powiedzieć. Być może już go czytałeś na moim profilu facebookowym, ale i tak go chcę tutaj powiedzieć. Tytuł to Narcyz. Zabrakło ciepłego spojrzenia, w którym można się przejrzeć. Odbicie w chłodnej tafli wody zniekształca obraz. I właśnie tak to widzę. Widzę to tak, że jeżeli mamy osobę,